To wracaj na statek, a jeśli będzie już tak, nie wiem, dość blisko, to po prostu odpal żagle, bo ster mamy ustawiony dobrze, kotwica jest podniesiona, po prostu odpalisz żagle i zaczniemy uciekać, a ja w tym czasie już raczej wrócę z łazienki. Na co Krzysiu odpowiada, no dobra, bo ja tutaj sobie łowię ryby i wiesz, że złowiłem już 7 ryb i chyba 3 mamy usmażone, a 4 albo 5, nie, chyba 4. 4 mamy surowe i próbuję złowić taką dużą rybę, ale coś mi nie idzie. I ciekawe, czy Reaper w ogóle może kupić ryby. Ej, Reaper może kupić ryby? Nie, Krzysiu, nie kupi ci ryb. O, szkoda, ale pójdę i sprawdzę. No i jakby dało się sprzedać te ryby, to może zrobię w końcu questa. Ale to nie wiem, czy smażyć je, czy sprzedać na surowo. I tak mówił przez 15 minut.